35 fajnych narzędzi, które musisz zobaczyć w życiu, niezależnie od tego, czy jesteś miłośnikiem majsterkowania, techniki, czy po prostu kimś, kto lubi odkrywać sprytne gadżety. Zaczynajmy! To narzędzie z łatwością przycina grube pręty żelazne, oferując szybkie i efektywne rozwiązanie do cięcia metalu. Jego konstrukcja umożliwia precyzyjne i potężne cięcie przy minimalnym wysiłku. Niesamowite narzędzie, które z łatwością przecina tak gruby miedź. To narzędzie jest niezwykłe. Możesz z łatwością przeciągnąć każdy przewód z jednej strony na drugą. Narzędzie do wykańczania ścian z cegieł jest zaprojektowane do tworzenia gładkich i równych powierzchni na świeżo ułożonych cegłach. Pomaga kształtować i udoskonalać spoiny z zaprawy, zwiększając zarówno trwałość, jak i estetykę. To narzędzie jest fantastyczne do naprawy łańcuchów, umożliwiając szybkie naprawienie zerwanych ogniw i przywrócenie funkcjonalności. Jego konstrukcja sprawia, że proces jest szybki i efektywny, dzięki czemu Twój łańcuch działa z powrotem w mgnieniu oka. Ten innowacyjny pas ma wydrukowanych 100 precyzyjnych pomiarów, eliminując potrzebę używania ołówków lub narzędzi pomiarowych. To wygodne rozwiązanie do szybkich i dokładnych pomiarów w podróży.
Zestaw kluczy z grzechotką zawiera różne klucze z mechanizmem zapadkowym, umożliwiając szybkie i łatwe dokręcanie lub luzowanie śrub bez konieczności przestawiania narzędzia. Ta konstrukcja zwiększa efektywność, pozwalając na pracę w ciasnych przestrzeniach przy minimalnym wysiłku. Zestaw zazwyczaj zawiera różne rozmiary, zapewniając wszechstronność do różnych zadań. Zestaw kombinowany 5 w 1 z wymiennymi szczypcami zawiera wiele narzędzi w jednym, w tym szczypce, obcinaki do drutu i zaciskarkę, co sprawia, że jest bardzo wszechstronny do różnych zadań. Wymienne głowice pozwalają na szybkie dostosowanie, oszczędzając czas i miejsce w Twoim zestawie narzędzi. Ten zestaw jest idealny zarówno do projektów DIY, jak i do profesjonalnego użytku, oferując wygodę i efektywność w kompaktowej formie. Narzędzie do cięcia przewodów działa wyjątkowo dobrze. Ten sposób wzmacniania podłogi poprzez położenie solidnej płyty betonowej jest jednym z najlepszych sposobów na zapewnienie trwałej wytrzymałości.
Profesjonalne teleskopowe nożyce do przycinania są zaprojektowane do precyzyjnego przycinania wysokich lub trudno dostępnych gałęzi. Wydłużane uchwyty pozwalają na większy zasięg, zmniejszając potrzebę używania drabin. Te nożyce zapewniają czyste cięcia i są idealne zarówno dla entuzjastów ogrodnictwa, jak i dla profesjonalistów. Powinniśmy zachęcać takich ludzi, ponieważ pokazują wyjątkowe zaangażowanie, umiejętności i ciężką pracę, stanowiąc pozytywny przykład dla innych. Wspieranie ich nie tylko zwiększa ich pewność siebie, ale również wspiera kulturę rozwoju i motywacji w społeczności. Sprzęt ogrodniczy jest niezbędny do utrzymania zdrowych roślin i zadbanego ogrodu. Narzędzia, takie jak nożyce, łopaty i grabie, pomagają w przycinaniu, kopaniu i przygotowaniu gleby. Używanie odpowiedniego sprzętu zapewnia efektywność i sprzyja lepszemu wzrostowi roślin. Te chińskie dziewczyny pokazują niesamowite umiejętności w pracy na budowie, udowadniając, jak bardzo są wykwalifikowane w swojej dziedzinie. Jeśli znasz kogoś z podobnym talentem, nie zapomnij podzielić się tym w komentarzach. Jeśli oglądałeś ten film aż do tego momentu, serdecznie Ci dziękuję. Uprzejmie proszę o naciśnięcie przycisku subskrypcji i włączenie dzwonka powiadomień, abyś nie przegapił żadnego z moich zabawnych filmów. Dołącz do mojego kanału, aby zobaczyć więcej ekscytujących treści.